Cześć, drugi odcinek z serii o modyfikatorach. Zapoznamy się w nim z Boolean i Build. Wywal kamerę i światło ze sceny, a cube'a zduplikuj i przesuń trochę w bok. Zaznacz tego oryginalnego i dodaj do niego modyfikator Boolean. Jako Object wybierz drugiego. Wszystko już działa, ale jeszcze tego nie widać. W panelu Object drugiego modelu rozsuń Viewport Display i ustaw Display as Wire. No i chyba wszystko jasne. Dlatego, że Boolean był ustawiony na Difference, to teraz możemy nim wycinać. Ale są jeszcze inne tryby, na przykład Intersect. Dzięki niemu dostajemy ich część wspólną, czyli obszar, w którym się przecinają. Na koniec został Union. Jego rezultat najlepiej widać już po zatwierdzeniu przyciskiem Apply. W trybie edycji zobaczymy, że geometria obu obiektów została połączona, czyli stały się jednym obiektem. To wszystko działa oczywiście nie tylko z cubami. Możesz dodać jakikolwiek inny obiekt i powinno również śmigać. Włączamy widok Wire i wybieramy odpowiedni model w Boolean. Ok, pozbądźmy się tego sześcianu i sprawdźmy kolejny modyfikator. Nazywa się Build. Wszystko znikło, ale przyciśnij spację, żeby zacząć odtwarzać animację. Otrzymaliśmy efekt budowania małpki. Każda jej ściana po kolei zaczyna się pojawiać. Tutaj też jest kilka opcji do zabawy. Możesz zmienić klatkę rozpoczynającą animację, ustawić jej długość albo sprawić, żeby budowało się losowo. Jest jeszcze myk, żeby to wszystko odwrócić, czyli zamiast budowania będzie znikanie. Tak jak w poprzednim odcinku z tej serii, przydałby się jakiś praktyczny przykład. Dodaj sferę i zduplikuj ją, podobnie jak robiliśmy to z cubami na początku. W pierwszej włącz Boolean i wskaż w nim tą drugą. Ustaw Viewport Display na Wire. Teraz możesz wycinać, tylko że trochę psuje się cieniowanie. Naprawiamy to, włączając Auto Smooth dla obiektu, w którym robimy dziurę. I tym sposobem uzyskaliśmy coś przypominającego Gwiazdę Śmierci. Jeszcze parę detali i będzie dobrze. Dodam jeszcze okrąg i nim też wytnę dziurę.
Duplikujemy i robimy to samo. No i stworzyliśmy własną gwiazdę śmierci z animacją budowania lub niszczenia. To już jak wolisz.